Dzień dobry wszystkim, smacznego jajka, witam w Wielką Sobotę. Byłem się przejść na spacer, zobaczyć za Danielami i mówię, na godzinkę się chociaż wyrwę z rana. Lubię chodzić po lesie, zawsze coś zauważę, niekoniecznie jakieś świeże zrzuty czy cokolwiek. I już jestem dosłownie z 200 metrów od samochodu na powrocie. I zauważyłem coś właśnie tu, gdzie narzekałem, że cały sezon nic nie leżało, a zawsze było. A jednak ta miejscówka też mnie nie zawiodła w tym roku, choć liczyłem na dużo więcej zrzutów. W tym miejscu będzie pewnie ósmak. Bardzo ładny. Zero uszkodzeń. Zdrowy byk. No, nie jest... Musiał być z tydzień temu zrzucony może. Dość świeży, dość ciężki. Waga około kilograma. I jednak jeszcze można coś podnieść. Pamiętajcie, jeszcze tego od chuja leży w lasach. Nic tylko iść i zbierać, bo jest tego całe mnóstwo. Śpieszcie się, zanim liście wszystko przykryją. A tu wesołych świąt życzę Wam z tym usmaczkiem szczęśliwym. Od razu dzień staje się lepszy. Powodzenia!